Dzień dobry, zapraszam Was na osiemnasty odcinek podcastu Naukowo, w którym opowiem, czy możliwa jest hodowla roślin na księżycowej Ziemi, jakie pasożyty żyją w ludzkich oczach i jak głośny może być wulkan. Przyjrzymy się też atlasowi ludzkich komórek oraz kucharzowi, który jest robotem. Zapraszam. Czy można wyhodować rośliny na Księżycu? Pytanie bardzo zasadne, gdy weźmiemy pod uwagę planowane księżycowe misje, także te z udziałem człowieka, zwłaszcza wtedy, gdy chcielibyśmy postawić na Księżycu stałe bazy. Bardzo ułatwiłoby to przeżycie astronautów, gdyby rośliny nadające się do spożycia mogłyby być hodowane na miejscu w habitatach badawczych. Choć nie tylko o żywność tu chodzi, rośliny udostępniają również niezbędne składniki do długotrwałego zamieszkiwania powierzchni pozaziemskich, dostarczając tlenu, odzyskując wodę i usuwając dwutlenek węgla z ludzkich siedlisk. Obok braku wody i atmosfery, kolejny problem to księżycowa gleba, niezbędna do życia roślin. Powierzchnię Księżyca pokrywa regolit, czyli bardzo luźna i miałka, rozdrobniona skała, która gromadzi się tam na skutek bombardowania Księżyca przez meteoryty, a która może mieć grubość nawet do dwudziestu metrów. Co więcej, w regolicie księżycowym występują pewne stany chemiczne, na przykład związane z żelazem, które nie występują w glebach ziemskich i jest on pełen drobnych odłamków szkła wulkanicznego. Lądowania na Księżycu podczas misji Apollo stanowiły punkt krytyczny w nauce o eksploracji kosmosu, nie tylko ze względu na realizację wizyt na Księżycu, ale także ze względu na fakt, że biologia ziemska miała kontakt z materiałem pozaziemskim, a próbki tego materiału zostały przywiezione na Ziemię. Głównym celem było poszukiwanie patogenów pozaziemskich, próbki były badane z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa, a procedury poszukiwawcze opierały się na bezpośrednim, choć w dużej mierze przejściowym kontakcie materiałów księżycowych z ziemskimi roślinami. Do tej pory nie było prób hodowania roślin ziemskich na księżycowym podłożu. Nowe badanie uzupełnia tę lukę, stawiając pytanie, czy rośliny mogą pomyślnie rozwijać się w regolicie księżycowym, a jeśli tak, to jakie strategie przyjęły rośliny, aby przystosować się do wzrostu w tym nowym środowisku. Do badań wykorzystano próbki przywieziono z misji Apollo jedenaście, dwanaście i siedemnaście. NASA udostępniła zaledwie dwanaście gramów księżycowego podłoża, a to zaledwie kilka łyżeczek. Także roślina użyta do eksperymentów została skrupulatnie wybrana. Musiał to być taki gatunek, którego genom został dobrze poznany. Został nią rzodkiewnik pospolity, niewielka roślina kwitnąca pochodząca z Eurazji i Afryki, umieszczona w doniczkach wielkości naparstka z zaledwie jednym gramem księżycowego regolitu. Wyniki? Cóż, są dobre i złe wiadomości. Kiełkowanie nastąpiło we wszystkich próbkach między czterdziestą ósmą a sześćdziesiątą godziną po zasadzeniu, a wszystkie księżycowe roślinki wykazywały normalne łodygi i liście. W późniejszym etapie rozwoju zauważono, że korzenie rośliny są słabsze, a wzrost i rozwój roślin powyżej ośmiu dni był wolniejszy.
Wszystkie rośliny księżycowe potrzebowały więcej czasu na rozwinięcie liści, z czasem ich średnica rozety była mniejsza, a niektóre były mocno zahamowane i mocno odbarwione, co jest typowym wskaźnikiem stresu roślinnego. Naukowcy uważają, że uszkodzenia regolitu księżycowego przez promieniowanie kosmiczne i wiatr słoneczny ma duży wpływ na ekspresję genów rośliny, ograniczając ich rozwój. Chociaż badania te pokazują, że rośliny mogą wykorzystywać regolit księżycowy jako podstawowe podłoże, konieczne są dalsze badania, aby lepiej przystosować rośliny do takich hodowli. Przypatrzmy się teraz nieco bardziej przyziemnym badaniom dotyczącym ludzkiego oka oraz zamieszkującego go pasożyta. W nowym badaniu naukowcy starali się oszacować częstość występowania toksoplazmowego zapalenia siatkówki wśród australijskich pacjentów. Pasożyt wywołujący tę chorobę jest pierwotniakiem infekującym różne gatunki ssaków i ptaków, a głównym żywicielem pasożyta są koty, które zjadają go wraz ze swoimi ofiarami. Następnie przez kilka tygodni wydalają z kałem duże ilości pasożytów, które mogą zostać zjedzone przez zwierzęta gospodarskie podczas wypasu. U ludzi toksoplazmoza rozwija się najczęściej po spożyciu niedogotowanego mięsa pochodzącego od zarażonych zwierząt, na przykład niewysmażonych steków lub surowego mięsa. Objawy choroby zależą od wieku, stanu zdrowia i genetyki zarażonego osobnika, a także od szczepu pasożyta, jak również od czynników środowiskowych. Najczęściej jest to nawracające się jednostronne zapalenie siatkówki lub zapalenie tylnej części błony naczyniowej oka, co objawia się niewyraźnym widzeniem i pływającymi mętami w oczach. Badania wykazują, że u około sześćdziesięciu procent zarażonych oczu dochodzi do pogorszenia widzenia, a do dwudziestu pięciu procent staje się nieodwracalnie ślepych. Po ustąpieniu zapalenia u pacjenta pozostaje blizna siatkówki, która ma bardzo typowy wygląd, przez co można łatwo rozpoznać tę chorobę. Powszechnie uważa się, że od trzydziestu do pięćdziesięciu procent populacji ludzkiej jest zakażone tym rodzajem pasożyta, choć liczby te są różne w zależności od regionu. Raz zarażony człowiek jest nosicielem toksoplazmozy przez całe życie. Nie ma leku, który mógłby usunąć pasożyta z organizmu, nie można się też zabezpieczyć przed nim za pomocą szczepienia. Poważnym wyzwaniem dla badania epidemiologii tego schorzenia jest fakt, że o ile u danej osoby nie wystąpi atak zapalenia, jest mało prawdopodobne, aby zgłosiła się ona do lekarza. Co więcej, badanie przesiewowe w kierunku tej choroby wymaga farmakologicznego rozszerzenia źrenic i zbadania siatkówki, co nie jest rutynową procedurą poza kliniką okulistyczną. W celu postawienia diagnozy często wykonuje się również badanie krwi. Chcąc określić, ilu mieszkańców Australii cierpi na zakażenie tym pasożytem, uzyskano kolorowe zdjęcia siatkówki od około pięciu tysięcy osób mieszkających w miastach Australii Zachodniej. A po przeanalizowaniu tych zdjęć badacze oszacowali częstość występowania toksoplazmozy ocznej w stosunku jeden przypadek na stu czterdziestu dziewięciu Australijczyków.
To całkiem sporo przypadków i potwierdza to wcześniejsze założenia dotyczące częstotliwości występowania zakażeń tym pasożytem. Wskazuje także na konieczność dalszych, dokładniejszych badań, jako że to, o którym opowiadam, było pierwszym tego rodzaju w Australii. Jak się zabezpieczyć przed tą chorobą? Cóż, dla miłośników tataru i krwistych steków nie mam dobrych wiadomości. Obok właścicieli kotów stanowicie najbardziej narażoną na zakażenie grupę. Skutecznym sposobem jest obróbka mięsa do uzyskania temperatury wewnętrznej sześćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza lub zamrożenie go przed dalszym przygotowaniem. Świeże owoce i warzywa należy myć przed spożyciem, a właściciele kotów powinni pamiętać, że przy wymianie żwirku należy nosić rękawiczki, a następnie umyć ręce. Tylko tyle i aż tyle pozwoli uniknąć zakażenia tym powszechnym pasożytem, z którym tak trudno jest walczyć. Wspomnę tu jeszcze o jednym badaniu przeprowadzonym na komórkach ludzkiego oka. Aby lepiej zrozumieć, w jaki sposób komórki nerwowe poddają się brakowi tlenu, zespół badaczy z U S A zmierzył aktywność komórek siatkówki oka myszy i człowieka wkrótce po ich śmierci. Zadziwiający jest efekt tego eksperymentu. Otóż okazało się, że pośmiertne siatkówki, stymulowane światłem w czasie do pięciu godzin po śmierci, emitują specyficzne sygnały elektryczne zwane falami B, takie same jakie są obserwowane w żywej siatkówce oka. W oczach pobranych do pięciu godzin po śmierci dawcy narządów, komórki fotoreceptorowe w plamce żółtej, która jest częścią siatkówki, reagowały na jasne i kolorowe światło oraz na bardzo słabe błyski. Oczywiście nie można tu absolutnie mówić o jakimkolwiek przywróceniu widzenia po śmierci. Oczy to mechanizm niezwykle skomplikowany, a widzenie jako proces to mechanizm pełen zależności. Ale jeśli wyspecjalizowane neurony można do pewnego stopnia ożywić, to daje to nadzieję na przyszłe przeszczepy, które mogłyby pomóc w przywróceniu wzroku osobom z chorobami oczu. Do tego jednak droga bardzo daleka, wymagająca mnóstwa pracy badawczej. Przyjrzeliśmy się oczom, a teraz posłuchajmy, co słychać, a właściwie jak głośno słychać. Dźwięk to po prostu fala ciśnienia rozchodząca się w powietrzu, trafiająca do naszych uszu, wywołująca wibracje i przetwarzana na impulsy elektryczne, interpretowane odpowiednio przez mózg. Nasz ludzki szept ma moc tylko trzydziestu decybeli, zwykła rozmowa to już dwa razy więcej. Gdy używamy suszarki, słyszymy dźwięk o mocy około dziewięćdziesięciu decybeli, a mijająca nas karetka generuje około stu dwudziestu decybeli. W Krakowie na Akademii Górniczo-Hutniczej znajduje się specjalnie izolowane pomieszczenie, w którym osiąga się wyniki ujemne do minus pięciu decybeli. Każdy dźwięk, który wyemitujesz wewnątrz, zostanie natychmiast pochłonięty, a po kilku minutach pobytu w tym pomieszczeniu usłyszeć można podobno krew krążącą w organizmie.
A jaki jest najgłośniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek zarejestrowano? dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku na indonezyjskiej wyspie Krakatoa wybuchł wulkan. Eksplozja była gigantyczna, spowodowała zapadnięcie się dwóch trzecich wyspy, a na Oceanie Indyjskim powstała fala tsunami o wysokości czterdziestu sześciu metrów. trzydzieści tysięcy ludzi zginęło w wyniku wybuchu wulkanu i następującego po nim tsunami, a wulkan uwolnił do atmosfery dwadzieścia milionów ton siarki i wyemitował aerozole, które na wiele lat obniżyły temperaturę na świecie. Jak podaje The Independent, siła wybuchu była około dziesięć tysięcy razy większa niż bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę. Ludzie, oddaleni wówczas o około cztery tysiące osiemset kilometrów, opisali to jako wystrzał armatni z pobliskiego statku. I nic dziwnego, ponieważ naukowcy sądzą, że wybuch wywołał dźwięk szacowany na trzysta dziesięć decybeli. W ciągu kolejnych pięciu dni fale uderzeniowe powstałe w wyniku wybuchu siedmiokrotnie okrążyły kulę ziemską, a marynarzom znajdującym się wówczas na statkach w odległości czterdziestu ośmiu kilometrów popękały bębenki w uszach. Niemal na całej ziemi naukowcy zarejestrowali skoki ciśnienia atmosferycznego. W północnej Dżakarcie, sto sześćdziesiąt kilometrów od wulkanu, zarejestrowano dźwięk o mocy stu siedemdziesięciu dwóch decybeli. Takie zjawiska są niezwykle ekstremalne i rzadkie, ale całkiem niedawno, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na oceanicznej wyspie Hunga Tonga wybuch innego wulkanu wywołał dźwięk zarejestrowany na Alasce, oddalonej o ponad dziewięć tysięcy kilometrów, czy wychwycony przez stacje meteorologiczne w Warszawie. Popękane bębenki raczej nam nie grożą z powodu wybuchających wulkanów, niemniej warto dbać o nasz słuch, uważając na przykład z poziomami głośności podczas używania słuchawek. Bo w końcu warto pomóc swojemu organizmowi w zadbaniu o prawidłowe działanie, choć sam potrafi się świetnie bronić przed patogenami, a to za sprawą komórek odpornościowych. W latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku u myszy odkryto komórki nazwane B jeden. Komórki takie powstają bardzo wcześnie, bo już w łonie matki, a po aktywacji wytwarzają różne przeciwciała. Niektóre z tych przeciwciał przyczepiają się do komórek organizmu i pomagają usuwać z organizmu obumierające i martwe komórki. Aktywowane komórki B jeden wytwarzają inne przeciwciała, które działają jako pierwsza linia obrony przed wirusami czy bakteriami. W dwa tysiące jedenastym roku naukowcy poinformowali o odkryciu tych samych komórek u ludzi, ale środowisko naukowe było nastawione do tego odkrycia sceptycznie. Opublikowane w czwartek badanie rozwiewa te wątpliwości i potwierdza istnienie takich komórek u człowieka. W badaniu pobrano z tkanki z grasicy oraz woreczka żółciowego i wykonując zdjęcia tych tkanek w wysokiej rozdzielczości w skali pięćdziesięciu mikronów, czyli cieńszej niż ludzki włos, udało się wyodrębnić i potwierdzić istnienie komórek B jeden. Nowe badania sugerują, że komórki B jeden powstają i są najliczniejsze we wczesnym okresie rozwoju, w pierwszym i drugim trymestrze ciąży, kiedy proces przebudowy tkanek jest najbardziej intensywny.
Przypuszcza się, choć są to na razie spekulacje, że komórki te mogą sterować przemianą tkanek płodu oraz zapewniać pewien poziom ochrony immunologicznej przed patogenami wystarczająco małymi, by przekroczyć barierę łożyskową. Potwierdzenie istnienia komórek B jeden zajęło wiele lat, ale dzięki przyszłym badaniom naukowcy mogą lepiej zrozumieć, jak wygląda zdrowy rozwój układu odpornościowego u ludzi. Odkrycie to jest częścią większego projektu Atlasu Ludzkich Komórek, który ma na celu sprawdzenie położenia, funkcji i charakterystyki każdego typu komórek w ludzkim organizmie, obejmując analizy ponad miliona ludzkich komórek, reprezentujących ponad pięćset różnych typów komórek pobranych z ponad trzydziestu różnych tkanek. W projekcie tym bierze już udział dwa tysiące badaczy z osiemdziesięciu trzech krajów. W jednym z badań zespół zsekwencjonował R N A z trzystu trzydziestu tysięcy pojedynczych komórek odpornościowych z całego organizmu dorosłego człowieka i odkrył, że w miarę rozwoju zwalczające infekcje limfocyty T uczą się tyle samo od siebie nawzajem, co od swoich macierzystych tkanek. Rozszyfrowanie tego mechanizmu może pozwolić naukowcom na lepsze zaprojektowanie komórek T do walki z rakiem. W kolejnym badaniu, będącym częścią tego projektu, naukowcy stworzyli przekrojowy atlas dwustu tysięcy komórek, korzystając z zamrożonych tkanek, aby później zidentyfikować typy komórek związane z ośmioma tysiącami chorób genetycznych. Ma to na celu lepsze zrozumienie, w którym miejscu w organizmie powstają choroby, a taka wiedza jest bezcenna podczas diagnostyki i w późniejszym leczeniu, które może być bardziej precyzyjne i mniej inwazyjne dla zdrowych komórek. A teraz posmakujemy innego tematu, a w zasadzie nie my, tylko robot kucharz, nad którym pracują naukowcy z Uniwersytetu w Cambridge. Nie są to pierwsze takie próby, robotyczni kucharze potrafią smażyć hamburgery, złożyć do kupy pizzę czy ugotować zupę trzymając się przepisu, ale mają jedną dużą wadę. Nie potrafią próbować potraw, które przyrządzają. Ten problem wiąże się z brakiem możliwości przeżuwania jedzenia przez roboty. Kiedy przeżuwamy pokarm, zauważamy zmianę jego tekstury i smaku. Na przykład ugryzienie świeżego pomidora w szczycie lata spowoduje uwolnienie jego soków, a w miarę żucia, gdy uwalniamy ślinę i enzymy trawienne, zmienia się nasze postrzeganie smaku pomidora. Także wygląd, zapach, konsystencja i temperatura żywności wpływają na to, jak postrzegamy smak, a ślina wytwarzana podczas żucia pomaga przenosić związki chemiczne zawarte w żywności do receptorów smakowych, znajdujących się głównie na języku, skąd sygnały są przekazywane do mózgu. Kiedy nasz mózg jest świadomy smaku, decydujemy, czy jedzenie nam smakuje, czy nie.
Aby naśladować ludzki proces żucia i smakowania, w swoim robocie kucharzu badacze przymocowali do ramienia robota sondę, która działa jak czujnik zasolenia. Przygotowali jajecznicę z pomidorami, zmieniając liczbę pomidorów i ilość soli w każdym daniu. Używając sondy, robot smakował potrawy, uzyskując odczyt w ciągu zaledwie kilku sekund. Aby imitować zmianę tekstury spowodowaną żuciem, zespół zblendował masę jajeczną i ponownie zlecił robotowi przetestowanie potrawy. Różne odczyty w różnych momentach tego zasymulowanego żucia pozwoliły na stworzenie mapy smaku każdej próbki. Wyniki badań wykazały znaczną poprawę zdolności robotów do oceny słoności w porównaniu z innymi elektronicznymi metodami degustacji, które często są czasochłonne i pozwalają na uzyskanie tylko jednego odczytu. Choć ten eksperyment i technika w nim użyta jest tylko dowodem słuszności koncepcji, naukowcy twierdzą, że naśladując ludzkie procesy żucia i smakowania, roboty będą w stanie produkować jedzenie, które będzie smakowało ludziom i które będzie można dostosowywać do indywidualnych upodobań. Być może już niedługo w fast foodach będą gotować roboty, przygotowując te mniej wymagające potrawy. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, jak podobał Wam się odcinek. Na kolejny zapraszam w środę. Jeśli możecie, udostępnijcie proszę podcast w swoich mediach społecznościowych, komentujcie, lajkujcie, a przede wszystkim spędźcie przemiły weekend. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.